Program KinoSzkoła ma już wieloletnią tradycję, to jest trzynaście lat wielu spotkań z różnymi uczestnikami. To są grupy w różnym wieku, zarówno grupy przedszkolne, jak i szkolne. Te spotkania są dynamiczne, spotykamy się w różnych grupach. Prelegenci przed seansem filmowym starają się rozmawiać na temat, który nawiązuje do, do filmu, który potem nasi uczestnicy czy nasi widzowie oglądają. I te, te, ta tematyka jest bardzo szeroka, ona dotyka społecznych takich, powiedziałabym, zjawisk, które, które nasi widzowie mogą obserwować po prostu w świecie i staramy się o tym właśnie rozmawiać. Prelegent ma trudną rolę, ponieważ to jest taka, taka rola, która wymaga skupienia zazwyczaj bardzo dużej grupy widzów. I z takich kilku lat moich obserwacji widzę, że im grupy są starsze wiekowo, tym o to skupienie, to znaczy tak, w zależności od tego etapu, kiedy się spotykamy, jest trudno, jest trudniej. Grupy młodsze są bardziej nastawione na dialog i na słuchanie, starsze głównie na słuchanie, ale to, czym chciałabym się z Państwem podzielić, to jest ten moment, kiedy mimo tego, że jako prelegentka na przykład prowadzę jakieś spotkanie i wydaje mi się, że jestem tylko słuchana, a kiedy na koniec kończę moje spotkanie, one zazwyczaj trwają tak od piętnastu do pół godziny, nie dłużej, kiedy taki prelegent, kiedy dostaje na koniec brawa od całej sali widzów, to jest największa nagroda za, za takie spotkanie. Wtedy wiem, że, że mimo tego, że byłam tylko słuchana, to, że to było dobre spotkanie. Ostatnio mieliśmy spotkanie na temat tego, kim, co rozumiemy pod pojęciem rycerzy i ja z dziećmi starałam się rozmawiać o tym, czy we współczesnym świecie możemy spotkać takich rycerzy i kim oni są. I na jedno z pytań o to, komu służył rycerz, na przykład otrzymuję odpowiedź, że, Łukasz, że rycerz służył królu na przykład. I są to takie czasami właśnie wesołe odpowiedzi, ale też bardzo takie bardzo takie mądre, bym powiedziała, bo kiedy rozmawiamy o emocjach na przykład i kiedy właśnie najmłodsi widzowie starają się powiedzieć o tym, jak rozumieją emocje i kiedy mówią o tym, że emocje to jest coś takiego, co powoduje, że ich serduszko zaczyna bić szybciej, to ja wtedy po prostu tak zastanawiam się, że te, ci nasi najmłodsi widzowie są bardzo mądrzy. Przy spotkaniach o, o tym, co, co nas interesuje, czy co interesuje naszych widzów, czy mają jakieś, na przykład mamy rozmawiać o potencjale. Trudno jest z czwartoklasistami rozmawiać od razu w kontekście pojęć typu właśnie potencjał, motywacja, ale kiedy zaczniemy od tego, a co Ciebie interesuje, co lubicie robić, czy już wiecie, jakie, jakie macie hobby na przykład, albo czy jeszcze tego nie wiecie, to wtedy jest ta reakcja, wtedy sala mi fajnie reaguje i wtedy zaczyna, zaczynamy po prostu prowadzić temat. KinoSzkoła to nie tylko prelegenci, to jest ważne, bo na, na ten program pracuje cały, cały, cały sztab, można powiedzieć, osób, siedziba i, i takie, takie główne nasze zarządzanie to jest od Asi Skorek i od Marcela, którzy prowadzą fundację i którzy biorą udział w naprawdę niezliczonej liczbie festiwali filmowych, żeby wspólnie z kolei z grupą psychologów, osób zajmujących się właśnie kinematografią, stworzyć naprawdę dobry program edukacji medialnej w, program, w programie KinoSzkoła. I oprócz tych osób są jeszcze koordynatorzy właśnie regionalni, którzy współpracują z ośrodkami kultury, w których też są koordynatorzy, którzy właśnie zajmują się programem KinoSzkoła i właśnie dzięki nim my, prelegenci, możemy się spotykać i potem przygotowywać się i prowadzić spotkania filmowe. Program KinoSzkoła wspiera działania nauczycieli poprzez to, że do każdego naszego spotkania filmowego są przygotowywane specjalnie opracowane materiały, z których nauczyciele mogą korzystać właśnie rozwijając temat na przykład na godzinach wychowawczych. I też ten program filmowy KinoSzkoły jest tak dobierany, żeby on właśnie tak współpracował z programem szkoły.